Na Disney Plus właśnie wleciały dwa pierwsze odcinki serialu Ahsoka i tak, no musiałem oczywiście obejrzeć jako fan Gwiezdnych Wojen, ale zastanawiałem się, jak pewnie tak samo i, i ty, i wiele osób, czy można obejrzeć ten serial bez znajomości poprzednich seriali, filmów gwiezdnowojennych, gier, komiksów i tak dalej, i tak dalej. Czy rzeczywiście będzie to kontynuacja godna i w którym momencie rozpocznie się akcja? I czy w ogóle jest to film warty, właściwie serial warty obejrzenia? I na te pytanie sobie dzisiaj odpowiemy, bo od razu zdradzę, nie. Nie trzeba znać y, gwiezdnowojennych filmów, nie trzeba znać seriali, bo wszystko jest wyłożone jak kawa na ławę. Standardowo mam, mam oczywiście taką, taką płachtę, jak to wiemy, oczywiście znamy z serialu Gwiezdnych, Gwiezdnych Wojen. Wszystko jest powiedziane, kiedy się toczy y, fabuła, co się dzieje, dlaczego Ahsoka robi to czy tamto. Oczywiście, jeżeli będziesz znać y, te seriale, jak na przykład y, Rebelianci czy Wojny Klonów, to dużo więcej smaczków dla siebie wyłapiesz, dużo więcej rzeczy będzie y, łatwych, prostych i oczywistych, bo rzeczywiście studio stwierdziło, ok, to nie może być tylko i wyłącznie tak, że ten film, ten serial jest li tylko i wyłącznie dla fanów Gwiezdnych Wojennych. No bo też wiadomo, że trzeba pozyskiwać nowych klientów. Przez klientów mówię osoby, które wykupią sobie Disney Plus, no i oczywiście zapłacą y, subskrypcję. A jeżeli tego jeszcze nie zrobiłeś, to naprawdę y, jest czego y, żałować. Później na końcu będzie opis, jak można sobie załatwić, yy, załatwić, założyć konto na Disney Plus. Ale wracając do, do, do meritum. Więc to nie jest tylko tak, że jak najbardziej, tylko i wyłącznie fani Gwiezdnych Wojen. Nie, nie. Osoby, które, no, ja te wszystkie seriale oglądałem, ale no nie chcę powiedzieć, że jak najbardziej w stu procentach wszystko pamiętam, że w odcinku czwartym w sezonie ósmym, nie, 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 nie. Tym bardziej akurat takiego nie było, ale pamiętam dokładnie mniej więcej, o co chodziło. I tak, jak najbardziej. No, wielu fanów było zagniewanych. Jak to Ahsoka się pojawiła wcześniej, oczywiście w innych serialach. Jak to w ogóle Rosario Dawson nie pasuje? Mi jak najbardziej Rosario Dawson bardzo pasuje do roli Ahsoki. Oczywiście podoba mi się to, co tutaj się, co tutaj się dzieje. Fabuły zdradzać nie będę. Co tydzień nowy odcinek, więc wydaje mi się, że spokojnie można, można nadrobić, ale w pewien sposób kontynuujemy wątki właśnie z animacji. No tam, gdzie się pojawiała oczywiście Sabine, gdzie pojawił się Ezra Bridger i tak dalej, i tak dalej. Cała ta, powiedzmy, ekipa, więc tutaj rzeczywiście działo się dużo w serialu. Tutaj również dzieje się dosyć sporo, więc odnośników jest mnóstwo i tacy no, wyjadacze, fani, którzy znają dokładnie tamte seriale, będą wiedzieli dokładnie co i jak. Ahsoka, no wiadomo, ona nie ukończyła szkolenia. Nie, nie została mistrzem Jedi, wiadomo, Anakin Skywalker, czyli późniejszy Darth Vader, Lord Vader, niestety nie ukończył, ona odeszła. Jak będziesz chciał znać te szczegóły dokładnie, musisz obejrzeć, obejrzeć właśnie wspomniane wcześniej, wcześniej seriale, ale Tak, Dave Filoni, czyli to jest facet, który odpowiedzialny jest za te, za te mm, animacje, ale również widać, że we, we współpracy z twórcami, no bo nie mogło być oczywiście inaczej, Mandalorianina, Boba Fetta czy chociażby Obi-Wana, więc y, wygląda to dokładnie tak samo i jest tak samo widowiskowe, bo rzeczywiście walka na miecze świetlne, no to zawsze, patrz, tylko mówię, jest banan, ale to zawsze budziło mm, pozytywne skojarzenia. No wiadomo, że standardowo złole mają czerwone miecze, wszystko co innego to mają, to są dobrzy bohaterowie i tak dalej, i tak dalej. No wiadomo, to już znamy, chociaż to się ostatnimi czasy zmienia wbrew George'owi Lucasowi, ale tak naprawdę uniwersum się rozszerza. To, co jest mocą według mnie Gwiezdnych Wojen, to jest to, że w tym momencie bierzemy akcję z tego serialu, podłączamy powiedzmy pod y, szóstą część filmu i to ciągle ma sens. To jest cały czas jedna płaszczyzna. To nie ma tak, że o, tutaj jest y, ziemia taka, a tu jest ziemia alternatywna. Nie. To wszystko dzieje się w jednym świecie i y, no jak za jakieś dwadzieścia lat ktoś stwierdzi, ok, to ja to teraz obejrzę wszystko od początku do końca z uwzględnieniem chronologicznym. Naprawdę, nie da się, nie da się. Wydaje mi się teraz, że teraz już jest y, hardkorowo i może być y, gorzej. Mm, Ahsoka. No, Rosario Dawson, y, jak tylko była oczywiście informacja, że Disney będzie robił y, serial, ona była pierwsza. Nie, nie, jak osioł w Shreku. Wybierz mnie, wybierz mnie. I, i jak y, dla mnie rzeczywiście bardzo, bardzo fajnie się ją ogląda. No wiadomo, że mam porównanie w tym momencie do Ahsoki z, z animacji i no to nigdy nie będzie jeden do jednego. No wiadomo, że nie ma takiej, nie ma takiej możliwości. Ahsoka się oczywiście już wcześniej pojawiła w, o jacie, w Mandalorianinie. I jeżeli się gdzieś jeszcze pojawia, a ja zapomniałem, to oczywiście przypomnij mi w komentarzu, bo jestem, no wiadomo, tylko człowiekiem, nie jestem rycerzem Jedi. A szkoda, bo mogłoby być ciekawie. Serial, przynajmniej pierwszy, pierwsze dwa odcinki, jest bardzo widowiskowo. Tutaj się rzeczywiście nic nowego w tym aspekcie nie dzieje. No Jedi nie są, zresztą tak samo jak byli po, w poprzednich filmach, serialach, to nie są za bardzo rozgarnięci. To akurat ciemna strona mocy raczej przeważa, raczej jest bardziej inteligentna, inteligentniejsza. Okej, w porządku. Bardziej są ogarnięci, wiedzą co, co, gdzie, jak i są zawsze dwa kroki do przodu. Pojawiają się czarownice oczywiście, pojawia się, no już niestety świętej pamięci Ray Stevenson w roli jednego, nie powiem kogo, nie powiem kogo, po prostu pojawia się Ray Stevenson, rzeczywiście no bardzo, bardzo ważna rola, dużo, dużo wnosi. No i jak się można domyśleć, co jest dobre, no to tak naprawdę akcja tego się, no wiesz, wiesz mniej więcej kiedy Ahsoka żyła, to rozgrywa się po szóstej części Gwiezdnej Wojennej sagi. No i w tym momencie to przejście jest ukazane, no bo ktoś by mógł pomyśleć, okej, upadło, upadło Imperium, teraz mamy Republikę, jest super elegancko, ale Co z tymi wszystkimi ludźmi, którzy przez wiele lat pracowali, służyli Imperium? Nie mówię oczywiście tylko o, o powiedzmy o, o Sithach, czy tam powiedzmy o Senacie i tak dalej, ale mówię o zwykłym ziutku, który gdzieś tam pracował w fabryce, budując silniki w ogóle i płaciło mu Imperium i może gdzieś tam nawet wierzył, ale co z tymi właśnie takimi zwykłymi Jaśkami Kowalskimi? Co z nimi? Jest pokazane, jak tak naprawdę to przestrojenie udaje się albo nie, działa albo, albo wręcz przeciwnie. I rzeczywiście to jest aspekt, na którym się wiele razy nie pochylano do tej pory. Było taka kiedyś ta, takie pytanie, zagwozdka, co z tymi wszystkimi ludźmi, co z tymi wszystkimi osobami, postaciami, które budowały dopiero co drugą Gwiazdę Śmierci i one zostały zabite przez, no, przez Jedi, prawda, kiedy ta gwiazda wybuchła. No i polemika wielka, to przynajmniej w filmach Kevina Smitha jest dosyć dużo, dużo dywagacji na temat tego, czy rzeczywiście oni byli postronni, czy jednak zdawali sobie sprawę. I tutaj w pewien sposób sięgamy za kulisy. Dowiadujemy się, że jednak spokojnie, ten Janek Kowalski jednak też jest bardzo, bardzo ważny. No oczywiście mamy również, bo, bo serial nie o tym, że cały czas, o proszę bardzo, ja jestem Jasiek Kowalski, ale naprawdę praca w, czasie, w czasach Imperium była bardzo ciężka, normalnie na masakrę, ja się napiję herbaty. Nie, nie, nie o to chodziło. Ale chodzi o to, że mamy postać. No wiadomo, że Ahsoka ma zrobić pewne rzeczy. Specjalnie, celowo nie zdradza. Może się to zmieni przy okazji kolejnych odcinków. Ale dopiero co Disney wrzucił dwa pierwsze, więc nie chcę zdradzać, yy, zdradzać fabuły. I wiadomo, że pewne rzeczy się muszą, muszą dziać, tak? No wiadomo, że skoro skupiamy się w dużej mierze na ekipie Ahsoki, powiedzmy na, Nazry, Ezra, Bridger, Sabine i tak dalej, ci wszyscy ludzie, którzy pojawiali się w serialach, no to wiadomo, że wokół tej grupy ten, ten serial się skupi i rzeczywiście tak jest. Dobra jest sprawa, bardzo mi się podoba, że to fabuła dyktuje długość odcinka. To nie ma tak, że narzucamy sobie i to rzeczywiście to już ym, seriale gwiezdnowojenne aktorskie nauczyły mnie to od jakiegoś czasu, że jak najbardziej. Mamy odcinek, to jak na przykład tutaj. Pierwszy odcinek to jest pięćdziesiąt siedem minut, a drugi to chyba czterdzieści kilka. Nie ma tego, że o, każdy odcinek musi być czterdzieści pięć minut i nawet jeżeli akcja jest w połowie, ucinamy, a jeżeli tutaj się nie ma co wydarzyć, to rozwleczemy, żeby się wlekło jak flaki z olejem. Nie. Jak najbardziej takiej, takiej zasadności nie ma i to jest dobrze, bo w tym momencie my wiemy, że jest konkretny pomysł na ten odcinek, że chcą wyciągnąć, wycisnąć z niego maksa i tylko się cieszyć, bo rzeczywiście to oznacza, że szanują nas widza. Ja wiem, ktoś zaraz powie, stary, co ty gadasz w ogóle, jak szanują nas widza, jak Kathleen, e, Kathleen Kennedy już dawno powiedziała, że odchodzimy od Gwiezdnych Wojen, od czasów e, Anakina Skywalkera, Luke'a Skywalkera, skupimy się na czymś innym, a oni po raz wtóry nam to dają. No jakoś tak to jest, że Oni nam to dają, ponieważ wiedzą, że na tym mogą zbić kapitał. Gdzieś tam w międzyczasie pewnie będą próbowali przemycić jakiś tam inny, inny serial, już może film, nie, że tak powiem, z tego nurtu głównego Skywalkerowego, tylko coś innego. Ale póki co, no zgadza się, bo Boba Fett, bo Mandalorianin, bo Obi-Wan i teraz Ahsoka, no rzeczywiście tak to się wszystko wpisuje, ale nie byłbym sobą, muszę, najbardziej naprawdę muszę polecić tobie ten, ten serial. Przynajmniej jego pierwsze dwa odcinki. Jak chcesz sobie sprawdzić, ocena jest oczywiście na, na Filmwebie, możesz zobaczyć, jak oceniłem te odcinki, ale rzeczywiście dla fanów Gwiezdnych Wojen i nie tylko to jest zrobione, bo można obejrzeć bez znajomości, jak już mówiłem, i będzie w porządku, a jeżeli znasz, no to wychwycisz dużo więcej smaczków, dużo więcej rzeczy zauważysz, powiem, a proszę bardzo, mi się podobało, a jak zawsze jest oczywiście sto tysięcy osób, które będą, ale jednak to jest nie teges i wiadomo, wiadomo oczywiście jak to jest. Fabuła postępuje z odcinka na odcinek, to nie są żadne różnego rodzaju odrębne historie, to jest jedna, jedna ciągłość, to nie jest żadna antologia. Tak, Gwiezdne, Gwiezdne Wojny, Wojny Klonów, do tego mnie przyzwyczaiły, że tam były antologie, ale tylko na początku. Tutaj w tym momencie każdy odcinek łączy się z poprzednim, więc warto znać, warto znać wszystkie odcinki tej serii. Nawet wiedzieć, o co chodzi z tym no, szturmowcem. Ujmijmy to w ten sposób. A jak chcesz więcej seriali gwiezdnowojennych obejrzeć, proszę bardzo. Tak, tutaj ta lista. Tutaj na tej liście jest ich całe mnóstwo.